Cześć, Roken z tej strony, witam was po bardzo długiej przerwie. Cóż, no dużo się wydarzyło po drodze. Jak zwykle zaczynam od tłumaczenia się, ale ostatnie, ostatnimi czasy tak to wyglądało. No, tak jak wspominałem jeszcze na jesieni, mm, rozkręcam własny biznes, a to się niestety wiąże z tym, że są priorytety, priorytety. Natomiast trochę się wszystko wreszcie uspokoiło, jest stabilnie. To znaczy mam jakąś tam bazę, gdzie to wszystko już świetnie śmiga. I udało mi się wreszcie wrócić do takiego w miarę unormowanego, powiedzmy, schematu dnia. Oczywiście stało się to już jakiś czas temu, bo gdzieś w połowie lutego, natomiast nie ukrywam, że też miałem taki moment, że po całym tym urwaniu głowy miałem ochotę po prostu trochę odpocząć, a więc pomyślałem, że YouTube'a odłożę jeszcze miesiąc, może nawet dwa. Okazało się, że prawie dwa. Natomiast nie planowałem na pewno tego w żaden sposób kończyć. I cóż, jestem. W Last Epoch, które pisaliście mi wielokrotnie w komentarzach pod starymi filmami, że hej, ten materiał już jest stary i w ogóle kurde, twoje filmy są już nieaktualne, gra się mocno zmieniła, owszem, zmieniła się bardzo. Część rzeczy śledziłem, tak, gdzieś tam jakieś newsy, informacje, natomiast tak jak mówię, miałem mało czasu, natomiast teraz mam go wreszcie więcej. A dużo czasu poświęciłem na symulatory lotu, bo część z was być może tam gdzieś pamięta, że zawsze to była jakaś tam moja miłość i na pewno tak kombinowałem, żeby może wam trochę tego pokazać też jakoś na kanale. Natomiast cóż, no hack and slashe to hack and slashe. Last Epoch, jak pamiętacie, e, skradł moje serce totalnie. A gra się zmieniła od czasu, kiedy ostatnio grałem niesamowicie. E, to znaczy, okej, lokacje, pewne rzeczy zostały, ale widać multum drobnych zmian. Nawet to, że na mapach pewne rzeczy wyglądają inaczej. Widać, że twórcy włożyli masę roboty. No i e, cóż, no zgodnie z zasadami hack and slashy gram od nowa, bo muszę sobie dużo rzeczy przypomnieć. W tle widzicie e, nagranie z gry z kamerką, ponieważ testuję, jak się zapewne domyślacie, pewne rzeczy na przyszłość, a nie miałem aż tyle czasu, żeby nagrywać oddzielnie do tego materiału filmy, więc po prostu pomyślałem tak, że okej, testuję pewne sprawy w O B S-ie. Trudno, nagram się ze swoją mordą, będziecie musieli to oglądać, sorry. W każdym razie e, nie dzieje się to bez, kompletnie bez przyczyny, ponieważ e, być może uda mi się nawet raz w tygodniu jakiś tam może mały stream zrobić, a poza tym zacząłem myśleć o tym, żeby robić nagrywanie właśnie z kamerką, żebyście poza moim głosem widzieli też mój komentarz, a wydaje mi się, że jest to chyba trochę fajniejsza forma. Będę z nią eksperymentował, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak mi się to spodoba, to zostanie na stałe, a jak stwierdzę, że, że tak nie jest, albo że mm, może jednak nie tędy droga, cóż, Pominę ten element i wrócimy do starej formy i starej formuły tym samym. Natomiast pierwsza rzecz to jest, no niestety webcam mam strasznie stary, to jest podpięty jakiś tam stary Logitech, to ma chyba siedemset dwadzieścia p, a więc tak jak mówię, jeżeli mi się formuła spodoba, to pewnie też mnie czeka upgrade kamerki na coś bardziej sensownego. W testach jest też Tobii Tracker piątka, ponieważ kupiłem go do symulatorów, generalnie do symulatorów lotu. Jest to, nie wiem, czy słyszeliście o tej technologii, jest to coś jak um, dawne systemy rozglądania się na podczerwień, to takie, co się montowało na czapeczce, tak, do E T S-a, czy tam do, też do symulatorów lotu e, i tym podobnych gier, które pozwalają się e, rozglądać. Tobii Tracker robi to inaczej, śledzi oczy. No jest to nowość, pewnie część z Was o tym słyszała, jeżeli nie, niedługo się pojawi materiał, gdzie Wam pokażę, jak to działa. Zaletą jest też fajne to, że śledzi nasz wzrok na ekranie. Ja mogę włączyć taką nakładkę w O B S-ie, która będzie pokazywała, e, gdzie w danym momencie na ekran patrzę. <laughs> To jest w ogóle zajebiste, mówiąc szczerze, strasznie fajna technologia, działa to niesamowicie dobrze i płynnie i będziecie mogli widzieć w trakcie nagrania, gdzie mój wzrok sięgał na ekran, tak? Czyli czy jest ta wizja tunelowa i tak dalej. Wiem, że gracze LoLa z tego korzystają, ponieważ Tobii Tracker jest tam świetnym narzędziem do właśnie sprawdzania, czy dany gracz gra tunelowo, czy, czy ma szerszy obraz i tak dalej. Ja to traktuję jako ciekawostkę, natomiast Tobii Tracker świetnie też działa w grach. W zasadzie nie trzeba mieć żadnego ustrojstwa, nic. To siedzi sobie pod ekranem, działa na podczerwień, czy jest jasno, czy jest ciemno w pokoju, zawsze śmiga. Testowałem go w E T S-ie na próbę, działa świetnie. W większości gier działa dobrze. W symulatorów, w symulatorach lotu myśliwców, tak, gdzie walczymy, jest troszeczkę za wolny i za mało dokładny i precyzyjny. I w zasadzie jest to jedyny jego mankament. Natomiast jeżeli chodzi o jeżdżenie, o latanie cywilne i tak dalej, jest fenomenalne. Chociaż powiem wam szczerze, że już teraz zacząłem też myśleć o wirtualnych goglach, ale to jest temat na zupełnie inną rozmowę. Jak wiecie, jest Oculus Quest dwa, który jest dobrze wyceniony, zaraz chyba będzie trójka. W ciągu paru miesięcy ma być premiera. Teraz się zastanawiam, czy kupować H P K, który jest genialny ze względu na obraz, czy kupić właśnie Oculus Questa. Zobaczymy. Jeszcze się nad tym zastanawiam też do końca, czy na pewno chcę się w to pakować, bo wirtualna rzeczywistość, no ja jestem starej daty powiedzmy, ale z drugiej strony korci strasznie, żeby się przejechać w E T S-ie, w, w goglach wirtualnych, żeby polatać samolotem, poczuć to wszystko. Zobaczymy. To są dalsze plany. Na pewno opowiem wam niebawem o, o Tobii, bo to jest e, Tobii Eye Tracker piątka. Genialna rzecz, naprawdę. Bardzo fajne rozwiązanie. A tak się składa, że dostałem je do testów.
Przy zupełnie innej historii, bo przy komercyjnym projekcie, który realizowałem dla klienta ze Szwecji. Um, I tam chodziło o tracking twarzy, dużo zaawansowane rzeczy w trzy D. Tobii, jak się okazało, też się do tego nadaje, dane z niego też można przechwytywać, są do tego narzędzia. I oczywiście na customowym sofcie, który dostarczył klient. Natomiast dostałem go i po prostu powiedziałem na koniec zlecenia, jak wystawiałem już fakturę klientowi, powiedziałem: hej, a może byśmy odjęli od <laughs> mojego honorarium to urządzenie, niech ono już u mnie zostanie, skoro już tutaj jest. I oni powiedzieli: wiesz co, okej, to masz je gratis w ramach zlecenia. I w ten sposób stałem się szczęśliwym posiadaczem Tobii, Tobii Trackera piątki. I na pewno, na pewno on się gdzieś na, u mnie na kanale pojawi, opowiem wam trochę o nim, pokażę wam w ogóle, jak to wygląda. Taka śmieszna rzecz, ale to innym razem. Wróćmy do Last Epoch. Gra zmieniła się niesamowicie. Strasznie dużo zmian, mechanika, buildy, crafting, wszystko się zmieniło. W zasadzie uczę się tego od zera. W tle możecie sobie tutaj obejrzeć, jak biegam gdzieś tam chyba końcówkę pierwszego aktu. Będzie walka z bossem, pewnie tradycyjnie na koniec, bez komentarza, że zostawię po prostu walkę z bossem. Jest to jeden z fajniejszych moim zdaniem bossów w ogóle w grze. Ma fajną mechanikę, jest relatywnie prosty, to jest inna sprawa. Bo oczywiście buduje się na spell, na, oczywiście buduje się na Spellblade'a. To jest moja ulubiona klasa. Zawsze bardzo lubiłem nią grać, ewentualnie jeszcze Void Knight jest takim drugim oczkiem. Ale Spellblade to jest Spellblade i koniec. No mam tyle czasu na granie, że wydaje mi się, że siedemdziesiątkę piątkę wbiję w miarę w sensownym czasie. Mam na szczęście ten przywilej, że przy przejściu do bety, z tego co widzę, co deweloperzy nie, nie wyczyścili stasza, a tym samym mam dużo materiałów. W solo to na, w solo play, czyli na, na, na solo mam w ogóle postaci, które mają tony materiałów, natomiast nawet w tej wersji mm, otwartej, tak, czyli tej takiej ladderowej, e, właściwej, e, mam naprawdę dużo materiałów i sporo zbieranych itemów, więc jest mi, nie ukrywam, trochę łatwiej niż jakbym zaczynał kompletnie od zera. Chociaż miałem przez chwilę, przez chwilę mnie korciło, że po prostu skasować wszystkie postaci i w ogóle zacząć grać od zera, a z drugiej strony stwierdziłem, że po co się znowu męczyć, to wszystko robić, tak grindować i tak dalej, skoro już to raz zrobiłem i mam ten przywilej, że mam tą górkę materiałów, mówiąc wprost. Um, no i cóż, i y, na pewno nie będę let's playował, y, bo wydaje mi się, że nagrałem już tyle filmów z Last Epoch, y, różnego rodzaju, jakiś playlist i tak dalej, które zresztą mm, no jest tego od cholery, mówiąc wprost, i wydaje mi się, że, że kręcenie kolejnych czterdziestu filmów jest bez sensu. Raczej chciałbym się skupić na takich strzałach, gdzie wrzucam po prostu filmik z czymś fajnym, nowym, co odkryłem, wymyśliłem z jakimś buildem. Trochę jak robiłem to do Grim Dawna już po, w końcówce, po nagraniu tego mojego wielkiego poradnika, tak, który w zasadzie, no już teraz, nie no, jeżeli chodzi o Grim Dawna, on się nadal trzyma kupy, może tam parę rzeczy się przedawniło, ale generalnie jeżeli ktoś chciałby zacząć grać, to, to pewnie sobie coś tam znajdzie, zresztą podsyłam do linku, w, tutaj w prawym górnym rogu się chyba pojawi. Natomiast e, jeżeli chodzi o Last Epoch, chyba przejdę w taką samą formę, czyli będę testował, sprawdzał buildy, będę grał na solo e, z dwóch powodów. Raz, że mam tam dużo materiałów, itemów, a także dwa, że solo e, pozwala cheatować. I ogólnie, o ile nie jestem zwolennikiem tego e, i, i uważam w ogóle cheaty za psucie gry, o tyle jeżeli chodzi o testowanie buildów, gdzie można bardzo szybko wylewelować po prostu postać, ustawić statystyki, wyrolować itemy, jakie chcemy, ma to sens. Mm, przy czym z tego, co sprawdzałem, yy, możliwości cheatowania, cheat engine jest przedawniony, też nie wiem, czy się to do końca uda. Kiedyś było łatwiej, bo ja kiedyś e, testowałem dla was jakieś, czy testowałem jakieś buildy, żeby potem kręcić z tego materiały już we właściwej grze, uczciwie, że tak powiem, i robiłem jakieś tam presety, czy po prostu uczyłem się mechaniki gry, tak, i testowałem różne itemy, różne konfiguracje, sprawdzałem, jak te statystyki na siebie wpływają e, i po prostu przyspieszałem sobie rozgrywkę, rolując zajebiste itemy i tak dalej, żeby po prostu mieć pewność, że na max statach to wszystko działa, a potem na low statach tak samo i to wszystko się ładnie skaluje. Generalnie nie wiem, jak jest teraz, nie wiem, jakie są możliwości, ale to się okaże. W każdym razie i tak solo chrzanie, bo to jest nuda. Eee, granie solo, nikt tego chyba nie, nikt tego nie traktuje poważnie, no bo wiadomo właśnie, że można manipulować plikami. To jest głupia historia. Eee, skupiać się będę przede wszystkim na, na tym Spellblade'zie, przynajmniej przez jakiś czas. Pewnie będę wrzucał update'y, po prostu co się dzieje, gdzie dotarłem, co zrobiłem, co wydropiło, plus jakieś tam zmiany w buildzie, a ewentualnie jakieś fajne rzeczy, które po prostu znajdę w grze, na temat gry, tak?
What is this place? Astounding.
Czyli właśnie jakiś ciekawy build, e, item i tak dalej. Będę o tym na pewno mówił a, i zrobił z tego takie krótkie wrzuty, powiedzmy po dziesięć piętnaście minut max. Mm. No i pewnie jakiś grind i tak jak mówię, stąd też właśnie kamerka w lewym dolnym rogu. Myślę, że będę próbował raz w tygodniu streamów z Last Epoch.
Traveler, greetings.
To będzie coś, czego nie robiłem od bardzo, bardzo, bardzo dawna.
This is the of the remains of Titan Festival.
No i zobaczymy. Jeżeli formuła się sprawdzi, będzie fajnie, to, to zostanie. Jeżeli stwierdzę, że jest to jednak zbyt absorbujące i, i, i się nie wyrabiam czasowo, to pewnie e, będę szukał jakiejś innej formy przekazywania wiedzy i materiałów.
This place, these people, farewell.
No i na pewno, tak jak mówię, wejdą symulatory. Mam wam do pokazania, jeżeli chodzi o Flight Simulator, kilka fajnych rzeczy. Przede wszystkim pokazać chciałbym chyba to, co jest dla wielu osób najdziwniejsze, że w tych grach można się świetnie bawić. Jest cała masa różnych addonów, różnego rodzaju rozszerzeń, które, no niestety, jak to, jeżeli chodzi o symulatory lotu, to jest górna półka, wszystko kosztuje i to dużo. Jakiś czas temu kupiłem bardzo dobry joystick i przepustnicę, taką z najwyższej półki za, no, powiedzmy grube pieniądze.
i na nich latam. A to jest tylko tak naprawdę wierzchołek góry lodowej. Na pewno będę chciał nakręcić taki materiał w ogóle o symulatorach lotu, gdzie wam trochę opowiedzieć o tym hobby, jak to wszystko wygląda i też jak wygląda z mojej perspektywy, bo moim zdaniem tylu jest pasjonatów lotnictwa <laughs> i ile jest, ilu jest ludzi grających w symulatory. Każdy ma swoją wersję, swój ideał. Część lata na VATSIMie, to jest taka wirtualna sieć e, prawdziwych kontrolerów i tak dalej. Część lata z addonami cywilnie w wirtualnych liniach i zarabia pieniądze wirtualnie e, i, i bawi się po prostu w takie życie pilota e, czarterowego. A część na przykład, e, co dosyć niedawno odkryłem, e, zakupiłem sobie taki fajny addon, który się nazywa Skypark. Lata misje i tam na przykład mamy misje przemytnicze, latamy awionetką, przewozimy broń, <laughs> heroinę w dziwne miejsca, albo pasażerów, no różne, różne, różne fajne historie, jest to taki bardzo sfabularyzowany addon patch i można się w nim też fajnie pobawić i będę chciał wam na pewno to wszystko pokazać, czy w ramach jednego materiału, czy jakiejś serii odcinków, prędzej czy później to się pojawi. I cóż, no i Tobii Eye Tracker też się pojawi, bo skoro już go mam, to wam pokażę jego możliwości, bo, bo trochę ich jest. Oczywiście z punktu widzenia gracza, no bo podejrzewam, że większość z was nie interesuje tracking twarzy i, i jakieś tam animowanie w trzy D i tak dalej. To są moje rzeczy, które ja robię zawodowo i wydaje mi się, że, że nie jest to tak istotne. W każdym razie, żeby nie przeciągać, na dziś to będzie wszystko. Zbliżamy się do piętnastu minut pomału. Myślę, że wystarczy. Cieszę się, że mogłem się odezwać po tak długiej przerwie. Mam nadzieję, że, że będziecie śledzić tutaj moje postępy na kanale. I cóż, życzę wam udanego wieczoru, poranka. Nie wiem, kiedy to oglądacie. Może kiedy robicie kupę na sedesie, bo tak też się zdarza. <laughs> Wszystko jedno. W każdym razie, cóż, w jakim byście nie byli stadium i porze dnia, życzę wam miłej reszty dnia, czy nocy, czy wieczoru i do usłyszenia wkrótce. Cześć.